Tegoroczna zima zaskoczyła wszystkich zarówno pod względem ilości śniegu, jak i temperatury, która sięga nawet 20 stopni poniżej zera. Gmina wiejska Lidzbark Warmiński do takich warunków jest bardzo dobrze przygotowana. Jak stan dróg oceniają mieszkańcy?
Droga jest odśnieżona, utrzymana zawsze. Wstając do pracy, mieszkańcy jadą sobie odśnieżoną drogą.
Odśnieżanie zaczyna się jeszcze przed świtem, dzięki czemu mieszkańcy mogą dojechać do pracy odśnieżoną i bezpieczną drogą.
Zaraz po opadach ruszamy z odśnieżaniem. Pracownicy pracują rotacyjnie od 3 nad ranem do późnych godzin nocnych, oczywiście nie przekraczając tych 12 godzin pracy.
Gmina wykorzystuje do odśnieżania swój własny sprzęt i własnych pracowników. Takie działanie daje duże oszczędności.
Tak naprawdę mamy do dyspozycji trzy ciągniki, dwie koparko-ładowarki, równiarkę, samochód ciężarowy, jak również tutaj właśnie tą koparkę. W zasadzie ona nie jest wykorzystywana do utrzymania zimowego, natomiast w takich wypadkach Państwo widzicie, że przejazd jest bardzo wąski, w związku z tym poszerzamy, żeby te drogi były bezpieczniejsze dla naszych mieszkańców.
Priorytetem są drogi publiczne stanowiące szósty standard zimowego utrzymania, po których porusza się najwięcej aut, a także autobusy z dziećmi jadącymi do szkół. Następnie odśnieżane są drogi między miejscowościami, jak również drogi prowadzące do mieszkańców, którzy są dializowani lub potrzebują pomocy lekarskiej. W ostatniej kolejności odśnieżane są wszystkie drogi prowadzące do mieszkańców, które są w zasobie gminy po uprzednim zgłoszeniu przez sołtysa bądź mieszkańców.
W tych czasach, kiedy mamy pandemię 80-latków, 70-latków dowozimy, pomagamy dowozić na szczepienia, w związku z tym przejezdność jest bezwarunkowa.
Gmina ma pod swoją opieką aż 700 km dróg publicznych i wewnętrznych, natomiast około 500 km w bieżącym i zimowym utrzymaniu. Informacje na temat przejezdności uzyskać można do godziny 15 pod numerem telefonu 89 767 32 74 lub po godzinie 15 pod numerem telefonu 668 325 184.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.